Witajcie na kanale videotesty.pl. Z tej strony Paweł i zapraszam Was dzisiaj na recenzję programu Action Mirillis. Jest to polski program służący do nagrywania materiałów z gier, z pulpitu oraz streamowania. Tak prezentuje się główne okno naszego programu. Mamy tu możliwość dostosowania trybu nagrywania. Pierwszym jest nagrywanie gier i aplikacji DirectX oraz OpenGL. DirectX jest wspierany w wersji 9, 10 oraz 11. Aktywny pulpit służy do nagrywania materiałów z pulpitu i aktualnie wykorzystuję tą funkcję do nagrania tej recenzji. Trzecim i ostatnim trybem nagrywania jest obszar aktywnego pulpitu. Zaznaczamy sobie obszar, który ma być tylko nagrywany. Format pliku. Do wyboru mamy dwa popularne formaty, AVI oraz MP4. Rozmiar wideo możemy sobie dostosować, jaka ma być rozdzielczość naszego filmu. Ja polecam używać oryginalnej. Klatki na sekundę. Przy pomocy tej listy możemy sobie wybrać już gotowe schematy. Zabrakło mi tutaj możliwości ręcznego wpisania ilości klatek na sekundę, jak na przykład 55. Długość nagrania służy do wpisania sobie tutaj na przykład 10 minut i po tym czasie program automatycznie zakończy nagrywanie. Być może przyda się to przy jakichś dłuższych maratonach, bądź także na przykład do streamowania. Tryb Perfect Video Match służy do nagrywania materiałów, które są na stronach www. Jeżeli nie możemy na przykład pobrać żadnego filmiku, uruchamiamy tą funkcję, wybieramy obszar aktywnego pulpitu i już nagrywamy materiał, który znajduje się na stronie internetowej. Jeżeli go sobie wyeksportujemy, plik wynikowy będzie naprawdę bardzo mały i porównywalny z tym, który oglądaliśmy na witrynie internetowej. Tak więc jest to bardzo przydatna funkcja, jeżeli chcemy po prostu tylko zgrywać materiały z sieci. Nie jest to zalecane do nagrywania normalnego gier czy pulpitu. Nagrywanie dźwięku systemowego służy nam oczywiście do nagrywania dźwięku, który słyszymy na głośnikach czy na słuchawkach. Nagrywanie dźwięku wielokanałowego służy nam uzyskania systemu 5.1, 7.1 bądź innego możliwego, który oczywiście obsługuje nasz program bądź gra. Mamy także dostosowanie mikrofonu, nagrywanie oraz nienagrywanie i trzy nagrywanie na przycisk. Teraz przechodzimy do zakładki Live, czyli do streamowania. Żeby korzystać z tej funkcji, musimy kupić lub przedłużyć subskrypcję. Tak więc jest to usługa płatna.
Mamy także możliwość zapisywania tego do osobnego pliku, czyli po naszym jakby streamowaniu mamy zachowany cały plik, całe nasze wideo w jednym pliku na dysku. Możemy oczywiście dostosować sobie rozmiar wideo, klatki na sekundę oraz bitrate. Jeżeli mamy dość słaby upload, czyli możliwość przesyłania materiałów, ustawiamy sobie oczywiście ten bitrate mniejszy. Jeżeli mamy upload bardzo wysoki, możemy sobie nawet pozwolić prawie na maksa. Ustawienia nadawania. Mamy tutaj możliwość wybrania popularnych serwisów służących właśnie do streamowania, jak na przykład YouTube czy Twitch. Ustawiamy sobie serwer oraz klucz strumienia. To, co zabrakło mi w tej funkcji tego programu, czyli w streamowaniu, to są sceny. Niestety możemy tylko na przykład nagrywać pulpit bądź daną grę. Nie możemy już oczywiście korzystać z scen. Bardziej zaawansowani streamerzy wiedzą, co mam na myśli. Jeżeli nie wiecie, to Wam powiem, że możemy na przykład nagrywać daną grę, pokazywać jeszcze czat oraz inne rzeczy, jak na przykład też napisy. Być może w późniejszych wersjach zostanie dodana ta funkcja i będziemy mogli także zarządzać scenami już przy pomocy tego programu. Nagrywanie dźwięku. Możemy także oczywiście zaznaczyć długość nagrania. Mamy dwa popularne formaty, jaki pierwszy jest AVI oraz MP4 audio. Mamy także możliwość nagrywania dźwięku wielokanałowego, ciszy, co jest bardzo przydatne, jeżeli nic nie mówimy. Polecam mieć to właśnie zaznaczone oraz także możemy sobie tutaj ustawić mikrofon. Pomiar wydajności służy nam bardziej jako benchmark. Gramy sobie w jakąś grę, uruchamiamy pomiar wydajności, który liczy nam klatki na sekundę. Możemy sobie oczywiście później policzyć średnią, jaką uzyskaliśmy, zobaczyć, jaka była najmniejsza ilość klatek podczas naszego nagrania oraz maksymalna. Także mamy tutaj specyfikację systemu naszego komputera. Zrzuty ekranu służą nam do tworzenia screenshotów z gry, czy to z pulpitu. Mamy trzy popularne formaty: MP, BMP, PNG oraz JPG. Ja mam zaznaczone PNG, ponieważ jest moim zdaniem to najbardziej uniwersalny format, który jest obsługiwany przez różnego rodzaju programy graficzne. Jakość jego jest też całkiem dobra, a waga dość niska.
I to, co jest właśnie esencją tego programu, to są różnego rodzaju opcje, które możemy sobie dostosować do naszych potrzeb. Jest ten program w bardzo wielu językach, w tym polskiej oczywiście. Mamy także możliwość ustawienia tutaj kilku podstawowych funkcji, jak na przykład aplikacja zawsze na wierzchu, sprawdzanie dostępności aktualizacji, uruchom aplikację w trybie zminimalizowanym, użyj okno Action przed rozpoczęciem nagrywania pulpitu, pokaż okno Action po zakończeniu nagrywania pulpitu oraz włącz Action Remote Control. Jest to moim zdaniem bardzo przydatna funkcja, jeżeli posiadamy telefon z Androidem. Ściągamy sobie odpowiednią aplikację, łączymy się i dzięki czemu możemy zarządzać tą aplikacją przy pomocy telefonu. Jest to naprawdę bardzo wygodne i jak sobie tak pomyślę, to chyba jest to jedyny program, który umożliwia nam zarządzanie dzięki zdalnym sterowaniem jakby przez telefon. Inne aplikacje bądź programy służące w tym celu, czyli nagrywaniu gier i pulpitu, nie mają właśnie tej rzeczy. Tak więc bardzo fajnie, że akurat polscy programiści takie coś zaimplementowali. Mamy także możliwość ustawienia opcji nagrywania wideo. Możemy sobie ustawić jakość. Ja mam tu ustawienia domyślne i moim zdaniem program sobie bardzo dobrze radzi. Mamy także możliwość wykorzystywania wszystkich rdzeni procesora. Jeżeli nasz procesor jest wielordzeniowy, możemy oczywiście sobie tą funkcję włączyć, dzięki czemu nasze nagrania będą lepsze, będą bardziej płynne oraz bardziej profesjonalne. A o to właśnie chodzi, jeżeli chcemy po prostu zacząć naszą karierę youtubera. Mamy także możliwość nagrywania kursora myszy. Jest to bardzo przydatne, chociaż w niektórych sytuacjach nie chcemy, żeby kursor był widoczny na ekranie, także możemy sobie to wyłączyć. I mamy także ustawienia nakładki graficznej. Jeżeli posiadamy kamerkę internetową, możemy sobie oczywiście skonfigurować tutaj możliwość nagrywania jej. Program automatycznie będzie nagrywał to, co się dzieje w grze bądź na pulpicie, czy na przykład jeżeli będziemy streamować, oraz będzie automatycznie dołączona nasza kamerka, widok z naszej kamerki, czyli na przykład twarz, bądź też inne rzeczy możemy taką kamerą rejestrować. Możemy także ustawić sobie rozmiar wideo, jak i też narożnik, w którym ma się obraz kamerki pojawiać. Ustawienia mikrofonu dość przydatne. Ustawiamy sobie tutaj mikrofon, który aktualnie sobie nagrywamy. Możemy dostosować poziom głośności. Jeżeli coś na przykład popsujemy i na przykład nie pamiętamy, jakie wartości były domyślne, możemy nacisnąć ten przycisk i automatycznie będziemy mieli wartości przywrócone. Nagrywanie mikrofonu do osobnej ścieżki dźwiękowej jest to moim zdaniem bardzo przydatna funkcja. Nie musimy nagrywać osobno naszego dźwięku z mikrofonu. Program łączy Tworzy osobną warstwę, na której jest nasz mikrofon oraz dźwięk z gry. Jest to naprawdę bardzo fajne, a nie tak jak w innych programach dźwięk jest po prostu miksowany. Tutaj możemy sobie taką ścieżkę wyeksportować oraz ją oczywiście zedytować. Mamy także możliwość ustawienia balansu podczas nagrywania. Też bardzo przydatna funkcja, jednak żałuję, że nie możemy ustawić na przykład, żeby dźwięk systemowy był nagrywany na 100% oraz nasz mikrofon był też nagrywany na 100%. Jak widzimy, jak ruszamy tym suwakiem, możemy oczywiście ustawić sobie dane proporcje, na przykład 20 do 80, ale nie możemy ustawić na 100%. Dzięki czemu nie możemy na przykład zastosować efektu Audio Duck, który jest na przykład w programie Audacity. Mamy także możliwość ustawienia bitrate'u, także z przygotowanych już funkcji programu. Ustawienie HUD-a służy nam do ustawienia, w którym narożniku ma się znajdować taki licznik FPS-ów oraz informacji, czy nagrywamy, czy streamujemy nasz materiał. Możemy sobie to oczywiście ukryć, bądź i nagrywać. Ustawienie eksportowania. Jeżeli posiadamy kartę NVIDIA z CUDA, czyli z takim przyspieszeniem do kodowania wideo, możemy sobie oczywiście z tego skorzystać. Możemy także ustawić sobie nasze konto YouTube i po każdym nagraniu możemy już od razu wysyłać gotowy plik właśnie na ten serwis. Oraz ustawiamy sobie katalog docelowy, gdzie będą pojawiały się nasze nagrania. Tutaj mamy także możliwość dostosowania skrótów klawiszowych do naszych potrzeb, na przykład nagrywanie wideo pod F9 bądź pod inne przyciski, jakie sobie oczywiście tego zażyczymy i jak nam będzie wygodniej. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Każdy powinien sobie jakoś do swoich własnych potrzeb dostosować ten program i nie powinno być problemów z działaniem. Jak widzimy, mamy tych funkcji naprawdę bardzo dużo, jednak zabrakło mi takiej jednej zasadniczej, czyli na przykład możliwość wstawiania logotypu na takiej podobnej zasadzie jak na przykład kamerki internetowej, czy jakiegoś swojego napisu. Być może w kolejnych funkcjach tego programu, znaczy w kolejnych wersjach tego programu takie funkcje zostaną dodane. Mam taką nadzieję, ponieważ jest to naprawdę bardzo przydatne i nie musimy później renderować tego naszego materiału ponownie i żeby po prostu tylko dodać logotyp czy jakiś swój własny tekst.
I tak właśnie prezentuje się ten program. Moim zdaniem jest on naprawdę bardzo przydatny do nagrywania materiałów z gier, jak i z pulpitu. Każdy nagrany materiał możemy sobie oczywiście eksportować. Możemy sobie taki eksportować i ustawić sobie profil, jaki na przykład chcemy. Jest ich to naprawdę bardzo dużo, jak widzimy. Są nawet komórki. Ja mam ustawione 720p High Profile. Możemy sobie dodatkowo dostosować jakość wideo. Jak oczywiście ustawimy wysoka, plik będzie ważył troszeczkę więcej. Mamy także oczywiście bitrate. Zobaczcie sobie tutaj, drodzy widzowie, na rozmiar pliku. Mamy tu pokazane oszacowanie, ile taki plik wynikowy będzie ważył. Jeżeli oczywiście zmniejszymy bitrate, taki plik będzie oczywiście mniejszy, jednak jakość będzie oczywiście także proporcjonalnie gorsza. Tak więc możemy tutaj dzięki temu suwakowi sobie ustawić jakby kompromis pomiędzy jakością pliku a wielkością pliku, a jakością naszego nagrania. Mamy także możliwość dostosowania ścieżki dźwięku. Możemy dźwięk wyłączyć, ustawić dźwięk numer 1, czyli dźwięk z gry, oraz dźwięk 2, czyli z naszego mikrofonu. Wyjście audio oczywiście stereo bądź 5.1. I jeżeli później naciśniemy ten start, zacznie nam się eksportować ten plik i będziemy mogli go oczywiście już sobie wrzucić na YouTube'a bądź inne serwisy tego typu. Tak więc jest to naprawdę bardzo przydatna funkcja i jeżeli byłaby tu możliwość wstawiania logotypu bądź własnego tekstu, zaoszczędziłoby mi to na pewno dużo czasu i nie musiałbym ponownie renderować żadnego filmiku. Tak bym miał już po prostu wszystko zrobione dzięki temu programowi. Bo jeżeli taki plik sobie nagramy i wyeksportujemy, już on praktycznie służy do wysłania. Zapraszam Was już do drugiej części filmiku. W nim skupię się na różnicach pomiędzy popularnymi programami do nagrywania. Oczywiście wystąpi tam też program Action Mirillis, tak więc zapraszam Was już teraz. Dziękuję Wam za uwagę.